Siemanko, ja jestem ZiomekPL, a to poradnik dotyczący konta premium w Team Fortress dwa. A więc tak, ym, nie pieprząc się, przechodzimy do rzeczy. Y, Konto darmowe doszło w dwa tysiące trzynastym roku i jest do tego czasu, do tego dnia. Ym, I no, na razie nie ma zamiaru zniknąć. Y, W koncie free, free to play jest tylko jedna karta w ekwipunku. Y, Mamy ograniczony, ograniczone plany wytwarzania i y, nie możemy się chyba wymieniać i y, nie możemy wchodzić na serwery, na serwery premium. Ym, y, konto premium dodaje to s-, y, właśnie to, co, to, czego nie ma konto free, y, czyli można mieć od jednej karty do dziesięciu w górę, tak jakoś. Y, Można mie-, m-, można robić wszy-, ma, ma się wszystkie plany wytwarzania. Y, można się chyba wymieniać, to nie jest pewne z tym wymienianiem. I można wchodzić na serwery premium. Otóż, jak zdobyć konto premium? No oczywiście trzeba je kupić. Y, więc tak, są dwie opcje. Albo kupujemy na st-, na stronie Steama w sklepie, choć to jest kompletnie nieopłacalne. Albo wchodzimy w zakładkę sklep, przedmioty, ym, sortuj od naj, y, najstarszych i kupujemy na przykład, y, dajmy, ym, no dajmy Blue Sauger. I po prostu, ym, gdy go dodamy, możemy jeszcze go dać, y, tutaj opcję wypróbuj, c-, dzięki czemu będzie, dany przedmiot będzie o dwadzieścia pięć procent tańszy. Y, Potem możemy go kupić w tańszej cenie. Y, No i to by było dzisiaj na tyle. Mam nadzieję, że pomogłem paru osobom. Y, No i tak, trzymajcie się i cześć.